Alone, you can put up a fight. But together, you can start a war.
To w grze się aktualizację robił.
No, o to mi chodzi. Nie.
O, dwa razy ekspres na pieniądzach. Ja czekam na kolegę, jak znowu ten The Foresta.
No.
Nie wiem, czy tam koleżankę komentarze.
Ja mam wszystko, ja mam też 49 filmów na dysku, tylko że do zrobienia. A ja mam specjalne filmy opublikowane jeszcze.
Film dopiero jutro wleci. Bo wczoraj nie miałem czasu, aby opublikować.
No, nic nie szkodzi.
No i dzisiaj się wziąłem za piosenkę, żeby ją
Nic nie szkodzi.
I tak wyświetlenia tam padają strasznie. Komentarzy żadnych nie piszą, a iść. Na cholerę to robię.
Uuu. Podwójne XP? A dlaczego jest podwójne XP? Co, weekend?
Może nie weekend, ale jest tak trochę, no chyba co weekend tak jest.
No bo w Crashu Team Racing ten Nitro Fueled to masz weekendowy bonus. To masz razy dwa. Poczekaj, nie odpalaj jej, zaraz wrócę, bo muszę iść. Wiesz gdzie. Zaraz wrócę.
No.
Along with any additional tabs that allow you to monetize revenue sources like merch, memberships, and more. Note that if you're currently not monetizing, you'll instead see a landing page detailing your eligibility status and, if applicable, your progress towards the YouTube Partner Program requirements. To turn on monetization or update ad settings for a specific video, choose a video and then click Monetization in the left menu. Here, you can choose to have monetization turned on or off for that specific video.
Okej, już jestem, tylko się napiję wody.
When you upload long-form videos, such as videos that are 2 minutes or longer, you can also enable ads during the middle of the video called mid-roll ads.
Ale może ustawiać.
You can enable mid-roll ads using the Ad Breaks tool. Under Location of Video Ads, select During Video, and then click Place Manually to get to the tool. This will open the Studio Editor where you can create, preview, and edit automatically generated or manually set mid-roll ad breaks. To create automatically generated mid-roll ads, click Place Automatic. To insert mid-roll ads manually, add ad break. Each new addition will appear in the list below. When editing the placement of your ad break, you can either enter specific time codes at the top of the page, or use the timeline below to drag and drop as necessary.
Okej.
Use the trash icon to delete an ad break. Once you've made your changes, click Continue, and then Save from the monetization. Check out other videos in our YouTube Studio series.
Zajebiście.
Słyszysz mnie?
No.
Już jestem. Pytam się, bo bym chciał usunąć tego. Może odpalać chciałem powiedzieć, że tego, te na kasę. Bo mi się bardzo podoba to. No i tylko my. Mam nadzieję, że nikt się nie przygarnie.
To bez różnicy, czy więcej.
Wiem.
No bo nie da się ustawić, czy chcesz fill, czy no.
Aha. No. Pytałem się bogatego, że tego. Coś mi zlagowało konsolę. Jak nagrywałem Crasha, chciałem tego robić poziom numer 3 w Crashu 3, to pod sam początek poziomu jakiś dziwny lag się stał. No to zacząłem kurczę usuwać. Usuwać z rzeczy. No to usunąłem milionerów demo, bo kurczę mnie denerwowało. To usunąłem, żeby tylko słuchaj tego, dają ci kurczę 10 pytań i 5 pytań tego, kup pełną wersję.
A ten Fortnite, ten PlayStation jakiś wybitny jest. Bo patrzyłem tam na tych promocjach na PS Plusie.
Mhm.
Jest Watch Dogs 2, normalny za 22 euro, po 20 czy 22 euro, a Prime Edition za 18,50. W pakiecie masz jakieś tam shadery lepsze, to bez różnicy.
Poćwiczcie trochę, póki macie czas. Niedługo ruszamy.
Jakiegoś skina i chyba jeszcze jakieś dodatkowe misje. I oszczędzasz chyba tam 2 euro.
Ale nie wiem, czy mi się opłaca 5-gigabajtową aplikację usuwać.
Wróg pojawił się w okolicy.
No nie wiem, jak ty twierdzisz?
To jest powyżej 50. Jak jest powyżej 50, to wtedy się opłaca.
Bo ja mam aplikację po giga, po takie coś. Mam tego.
PUBG Mobile ten Underground, to co to możesz usunąć?
Ale co?
Masz PUBG?
Nie, nie mam tego.
Jako H1Z1?
Nie, to usunąłem. Dawno już.
Chyba wtedy muszę Fortnite instalować.
Dlatego, żeż nie instaluję.
Ja tylko muszę ją znaleźć, to wszystko. Jak ją znajdę, dostanę jej tego zaproszenie na Xboxa i wtedy odinstaluję.
Grabież. Zdobywajcie gotówkę, wykonując kontrakty, szabrując lub likwidując cele.
No i gdzie lecimy?
Strefa lądowania oznaczona! Zaraz skaczemy!
Gdzie to? Kurczę, a tu.
Przed tobą.
Downtown.
Jezus, Jezus.
Co?
Musisz mapę zapamiętać. Logicznie jesteś na mapę. Grasz już grę prawie 2 tygodnie, czy nawet więcej. Jeszcze mapy nie znasz.
Uwaga, członek waszej drużyny został
Trochę znam.
Trzeba.
oznaczony jako ważny cel.
Trochę.
Brońcie go!
Trochę to ten cały czas mało. Jakby tak nie powiedzieć.
Gdzie tu są drzwi?
O, typy lecą. Ale jajka.
O, ty tam jesteś?
O, przy tego.
A ja idę do budynku. Ciekawe, czy coś będzie ciekawego.
Nad nami BSP wroga.
Oho, idą! Strzelają.
O, to nie powiesz.
Ja to akurat widziałem, skąd
A kurczę, dopiero się skapłem po jakimś drugim strzale. Kurczę.
Chuj trochę.
Dopiero się kurczę skapłem po drugim strzale. A, ten snajperki. Już miałem go celować, ale mnie kurczę zabił. Po drugim strzale.
Ale mam cele zabistą.
Leci błyskowy!
Ojocie.
Tylko ja pierdolę się.
No, to też mi. Kurczę.
Bombardment mi się przeleciał pod nos. Wow, to położył to.
Dobra, mogę działać.
Elo, fuck you bitch. Nara. Takiego wybitnego loa, że...
Ty byś go zabił, tego typka. Ty byś go, tego.
Jak ja miałem typa na dachu, właził mi po schodach, chciałem drzwi otworzyć, a on wpadł.
Ale mojego byś zabił. Ja byś tam był.
To wiem, czy mi tu wejdzie. Wybitne.
Kurczę, bo gościu nie ogarniał, dopiero mierzył
Jo.
Uwaga, wrogi żołnierz!
snajperką, to mógłbym go zabić. Nie wykorzystałem.
Chłop jest strasznie wybitny.
Co, dobrze gra?
Wróg się desantuje, patrz w górę!
Nie, bo cały czas mi siedzi na dachu. Nie mam jak wyjść.
A to co to jest?
Dlatego się teraz Marek czaje na fragi.
O tak, airstrike. Ciekawe gdzie.
Przed siebie.
Ale nie widzę żadnych
Nie.
przeciwników.
Zawsze strzelaj przed siebie. Nigdy nie patrzy gdzie, od razu trzaskaj.
Tak, ale to nie chcę samego siebie wysadzić, o to chodzi też.
Jak wysadzisz przed drzwi, to tobie się nic nie stanie, o znowu. No.
Bo w Warsach to jest kurczę co innego, jak się... Tu zdarzało mi się kilka razy.
O, fuck off! Wiedziałem, co za stary. Japończyk.
Japończyk się zabił.
Ja tego chłopa słyszałem na dachu. Się pruł do mnie.
O! Worek z kasą!
Ale go nie mam jak...
Jej!
Balon.
Leć. No pa.
Boże, bez. Ja mam w tym głupi laser na tej broni i wszystko. To jest głupie.
Jak zwał, to zwał. Drzwiami.
Wiesz, Marek, że mój laser widać z daleka? Jak się przyceluję z okna, to widać go na prawie 200 metrów.
Oho, sporo kasy.
Dałem na tego lasera 30 tysięcy i dałem.
Uwaga, wroga drużyna jest na waszym tropie.
O, come on! Fuck off. A, to ciebie.
O ja. Mogę tędy przyjść? Nie stanie się... Aj.
Ty...
Wrogi śmigłowiec szturmowy z kasą.
Zginęłem.
Zestrzelić go.
Bo ty daleko jesteś.
U ciebie są ludzie. Zaraz gona będziesz miał.
A skąd wiesz?
Widzę pasek, jak się świeci.
O kurcz.
Ja już na czerwono przeszedłem. Koniec kasy, dobra. Ja tam depozytuję od razu. Lubię.
A to ty do mnie strzelasz! Ty głupi.
No bo mi zaczęło coś klikać. Mówię, co jest, patrz, aha, on tu uciekł.
No kurczę, nadlatywał z helikoptera. Ale z tego.
Ten gone, no to szkodzi.
Ja bym go z RPG bym załatwił, bym ją.
Dobra, aktywuję sobie kontrakt. Mam nadzieję, że przeżyję.
Dobra, mogę działać.
Dobra, to na mapie muszę pamiętać sobie. Ej, on jest wybitnie daleko. Akacz? Nie, M16. Ja sobie screena tego aktywuję.
O, kolejny tego.
A, nie mogę teraz. Yeah, depozyt masz.
Shotgun, nie za bardzo. Airstrike. Mam gdzieś się schować? Mam.
Trzaskaj od razu.
Proszę o zwiat!
A jaki?
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano.
Airstrike twój własny cię nie zabije.
BSP rusza na patrol.
Bo już testowałem.
A, samolot, helikoptery lecą.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie. Oznaczono cel zlecenia. Zlikwidować.
O, kolejny depozyt też. Lol, dobra, aktywuję dalej.
O, super.
Skrzynka na skrzynkę depozyt. Idź. Ale ten lag dziś. Szczęście mi sprzyja. Dobra, SUV aktywuję.
Nad nami nasz BSP.
Żebyś tylko tym nie dostał.
O, mam! Super, depozyt. Chcesz depozyt?
Ile ludu mi się na mapie pokazało. Ja mam.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Wszystkich ludzi mi pokazało, ale jaja. To będę widział przez ileś tam czasu, czy nikt do mnie nie nadchodzi.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Okej, już nie mam.
Dobra, kolejny kontrakt można zrobić.
Ruszajcie do wskazanej strefy. Nie mamy dużo czasu.
Ty same kontrakty robisz. Ty to umiesz szerzyć.
Kurde.
O, kolejny!
Czekaj, może zdążę wybiegnąć.
Ale ja nie mam kasy.
Przejmijcie całą gotówkę, jaką znajdziecie.
Ja mam kolejny depozyt. No, o.
No, to mamy szczęście, bo ja znalazłem kolejny.
Muszę...
Nie, kontaktu też się nie opłaca chyba robić.
Jak to? Dobra, trzaskam jeszcze.
Zależy, o co chodzi. O, tu się schowa.
Nasi wysłali ostrzał kasetowy.
Dobra, jedę szukać hajsu. Jedziemy.
Zabezpiecz lokalizację. Jakąś tam.
Kolejny cash depozyt.
Aha, ty masz już.
Co ja mam z tym teraz? Co ja mam z tym robić? Muszę jakąś legendarną skrzynkę znaleźć.
Nasi wysłali ostrzał kasetowy.
O, fuck off. Strajka sobie dałem pod siebie. To może mnie zabić. O, muszę zapamiętać, gdzie był cash depozyt. Siedź. Pusto. Skamer. Dobra, kolejny S.
Kolejny. Super.
Uwaga, nadlatuje nasz nalot precyzyjny.
A, fuck off, to było O, jest PlayStation.
Kontrakt nieudany, czas minął.
Co ja mam z tym robić? Ale 100, dobra.
Już masz 100.
Kolejny bike. Muszę gdzieś biec, to może mieć fajne bańki.
Kaska.
10. miejsce.
Kaska.
Ma to co to jest?
Proszę o zwiat!
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano. BSP rusza na patrol.
No, na patrol. <laughs> Tylko co to jest? Helikoptery?
Nie wiem, ja sobie wyskoczyłem na heli.
Ja idę po te worki z kasą. Gdzie są?
Ja mam worek z kasą przy sobie. Może potrzebował. Bo jakby tak nie powiedzieć, to mamy 90 tysięcy przy sobie. Razem.
Przy sobie czy...
Razem. Łącznie.
A.
To biorę kolejny airstrike.
Jesteśmy szóści.
Nie, to jest... No to zaraz będziemy ostatni.
Siódmi.
Uwaga, nadlatuje nasz nalot precyzyjny.
Miałem typa, dobra. Chłop se teraz znajdzie airstrike'a fajnego.
Nad nami nasz BSP.
Tak.
Uwaga, BSP leci na opalacz. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Kurczę, skończyło się. O nie.
Kurde, zdążę? Zdążę? No fuck off, jak nie mogę tu postawić, co jest?
A ja mam! Kurczę, dawaj! Ja mam! To Michał, ja tu mam. Jakbyś chciał.
No.
Już nie mam. Kasy.
Trzeba jest tylko jakoś znaleźć chociaż z jedną sztukę, dobra, nie znajdę. To...
Ósmy.
Gdybyśmy mieli pełny milion, to byśmy byli piąta wyspę. To więcej pieniędzy teraz.
0-0 jest. No. Ej, no ty.
Aha. 17, 17 supply boxów.
No dobrze.